Siemanko! Z tej strony Jkb i w dzisiejszym odcinku będziemy kontynuować granie w świat parku wodnego Water Park World. No to od razu może przejdźmy do gry. I ten, kto nie widział tej gry, to zapraszam do poprzedniego odcinku. No to włączamy Santiago z poprzedniego odcinka. W poprzednim odcinku trochę zbudowaliśmy tu i ja poza kamerą trochę jakby ulepszyłem ten basen. Dodałem, powiększyłem tutaj zjeżdżalnię. Taka teraz długa jest. Sobie włączę dźwięk. A nie, to na... Musiałem sobie coś przełączyć, ale dobra. No to dzisiaj widzę, że Piopek Speed gra. W ostatnim odcinku udało nam się o połowę podwyższyć. Tutaj. Jestem ciekawy, czy mogę przenieść. Przesuń. Slajd. <laughs> Slajd. No dobra. No to odkryjmy coś nowego. Może zamknięte tuby? Co to jest? Strome slajdy. Tuby czy strome? O. Potem zobaczę. Potem jak będzie mnie stać. A na razie może powiększymy naszą platformę. Gdzie to było? Teren? Dodaj teren. Czy mógłbym jakby skopiować? Dobra. To potrzebuję drewno. To wybieramy sobie drewno. I mamy ładny terenik. Sobie go podwyższamy. O, tu jest mój kolega Piapek Speed.
Sobie usunę. Okej. Ludzie sobie tu wchodzą na spokojnie. A mogę zrobić takie do góry? Nie. A szkoda. No dobra, mniej więcej coś takiego jest. Że usunę tutaj. Chciałbym tą część usunąć. Chciałbym, żeby gdy się wchodzi po tym... O nie, Ctrl Z. Okej. Że jak się wchodzi po tych schodach, to widać jeszcze basen. O, tu usuniemy, tu usuniemy i tu usuniemy. I chciałbym pomalować teren trawą. Trawą, aby na pewno. Nie wiem. Jeszcze chciałbym zobaczyć, jak można usunąć te tutaj takie niepotrzebne rzeczy. Jeszcze zobaczę ściany. Czy zrobić tu taką ścianę? Mogę drewnem to zrobić. O! Teraz to o wiele lepiej wygląda. Nie, muszę to zmienić na drewno też. O! No i o to chodziło. Nie w tą stronę. Chciałem w tą stronę. O! Czy to dobrze wygląda? Nie wiem. To postawmy tutaj lewitującą ścianę. Nie chodziło mi o to. Chciałem tu bardziej postawić drewnianą ściankę, która by... No nie. I teraz trzeba to malować. A. Aha. To może skopiujmy i tak pomaluję. Okej, idealnie. Dobrze to wygląda. Raz sobie jeszcze tutaj. To usunę to.
Okej, ładnie. I tutaj? Coraz ładniej to wygląda. Coraz bardziej mnie ten park zachwyca. Sobie tu jeszcze skopiujemy. Ładnie tu. Nie, tu już nie. Tu nie chciałam, tu chcę. O! No i teraz to wygląda porządnie. Ale żeby to tak wyglądało jeszcze lepiej, to może tutaj zrobię teren, usuń teren. I chciałbym, żeby usuwało teren mi drewniany. Okej. A tutaj... Ja tutaj chciałbym dodać ten, znaczy pomalować teren. Tutaj tak ładnie, okej. I teraz tu ładnie to wygląda. Trzeba będzie jeszcze to usunąć. Tutaj te kawałeczki. Tamten park dobrze wygląda. Może nasz też będzie taki ładny. Zobaczymy. Ściany. Tu bierzemy, kopiujemy sobie stąd. Tutaj. Tutaj. Oj. To trzeba... A, to już mam ustawione. To fajnie. Czyli muszę to o jedno przesunąć. To usuwam, to usuwam. Te dwa usuwam. I te dwa usuwam. I teraz, jak tu sobie to skopiuję. Tutaj. O, i teraz to dobrze wygląda. O, o to mi chodziło. Takie ładne wejście. Tutaj mam. Wchodzi się i tutaj trzeba jeszcze zrobić ściany. Oj, nie z tego. Z tego.
Może tu usunę to miejsce, żeby tu było miejsce jeszcze na zjeżdżalnię. Bo kto to wie? Może tu będę coś budować. Sobie tu jeszcze postawię. A nie, tu nie może być. Czy może być? Nie wiem, ale skopiuję tutaj. Nie wiem, czy to dobrze wygląda to miejsce. Tutaj się zaczynałem zjeżdżalnię. Nie wiem. Ale na 100% tu trzeba jakieś drzewko postawić, czy jakiś krzaczek. A można jakoś zmienić kratkę? Nie wiem. O, takie krzaczki właśnie mi były potrzebne. I jeszcze może taką roślinkę. Niech to. Okej, tu mogę postawić. A małego krzaczka tu postawię. Tak. A może ja po prostu usunę te rzeczy. Ja zrobię tutaj z tych takich małych. Tutaj taką ładną jakby zatoczkę. I tutaj jest jakiś mniejszy kwietnik. Nie wiem, czy jest. Czy... Urządzenie tu nic, nic. O, coś takiego, taka lampa. Ale ona by musiała być do góry. Tutaj na przykład byśmy coś zawiesili na ścianę. I tutaj byłoby coś, jakieś rekwizyty. Tutaj powinno być jakiś obraz czy coś w tym stylu. Ale nie wiem, czy coś takiego jest.
Żagiel. A to takie <gasps> Czy to takie duże? Czy to jest prawdziwy żagiel, że ja mogę sobie zrobić statek? Taki załóżmy udawany? O! Wykorzystam na pewno. Ale powracając do tego, to ja bym musiał zrobić w tym miejscu coś ładnego. Okna tu nie postawię. A może bym postawił? A to by było takie puste. A, to jest... To tutaj nie. Tutaj potrzebuję... A, bo to są tylko rekwizyty. Ten może powinienem postawić tak. O, takie nutki, to by było dobre. O, tutaj nutka. Ja bym chciał zrobić ustawienia. O, siatki, brak siatki. Ale na ścianie dalej jest siatka. To sobie tu zrobię, tu zrobię i tu tak na dole. Nie, ta jedna jest taka niedobra. Niedobrze to wygląda. No może zrobię coś takiego. O! A głośniki? Mogę postawić tu. Nie, bym chciał zwykły głośnik. O już. A, no to taki podwieszany jednak. Potrzebuję to tu. A, czyli to można kupić zasoby danego przedmiotu, już rozumiem. No dobra, to na razie mamy coś takiego. Dużo czasu to zeszło. Jeszcze zróbmy jakąś zjeżdżalnię. Może na siedząco. Wiosenna. Uuu. Ciekawe. Kostium 1, kostium 2, to sobie wybieramy. I jakiego to będzie? Czerwona zjeżdżalnia, czerwona szybka zjeżdżalnia. Mamy dużo pieniędzy. To co zrobimy? Coś takiego może.
Albo takie zawijasy. O, to będzie dobre. Zobaczę, tu zrobię coś takiego, coś takiego. Będzie wyprostowanie i taki duży zakręt. O, tam leciutko trzeba będzie do góry. Może to wyprostować jednak. I tutaj taki duży zakręt, mniejszy. O, idealnie się zmieściło. I teraz tu w drugą stronę duży zakręt. Nie wiem, czy starczy pieniędzy. 255. To coś takiego będzie. Może otworzę tą zjeżdżalnię. Zobaczę, czy z tego rozpędu będę, gdzie można tu do góry jakby. Ale tu zdecydowanie będę musiał zrobić. A mogę prosto? No nie, Ctrl Z. Chcę prosto. I potem tu. W dół. Nie mogę. To może zrobię coś takiego. I tu mogę w końcu w dół? Tak, mogę. I to będzie coś takiego. Zamknij edytor. Ciekawe to będzie, zobaczę. Otwórzmy. Zobaczmy pierwszego klienta. O, tutaj już dużo osób wchodzi, bo tu są... O, pierwsza osoba, zobaczmy. Czy wiedzie? Tak, wiedzie. Czyli tutaj muszę jeszcze pogłębić basen. To zrobię coś takiego. A to może taki basen? Nie. Taki. To chociaż taki. Nie, nie stać mnie. Ciekawe, że można robić takie fajne wigibasy tymi zjeżdżalniami.
900, żeby to zrobić. Może zrobię z tych. A gdybym zmniejszył jakby... O, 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 o! Teraz zobaczmy, wpadnie ładnie. Tak. Idealnie. Ładne baseny. Dobra. No to teraz zróbmy podsumowanie tego odcinka. W dzisiejszym odcinku zrobiliśmy nową zjeżdżalnię. Ulepszyliśmy wygląd tych schodków. I aż trudno powiedzieć, że tylko te dwie rzeczy tak długo zajęły. Dobra. To jeszcze się przejdźmy tutaj. I w poprzednim odcinku tu jeszcze powiem, że zbudowaliśmy te ładne prysznice. What? Dlaczego kręcą mi się nogi? Dlaczego jestem czyszczą maszyną? Fajne rozwiązanie. No dobra, to do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!